E, hejka, witam was na kanale BloksiarzE. Dzisiaj z ekipą nagrywamy jeden z dziesięciu, więc niech się wszyscy przywitają. Proszę.
Mm, Dobry.
E, to ja.
Siema, jestem Arix i wygram to, bo, mam jed... bo nie mam I Q.
Siedem.
Siema, jestem Shidox, pewnie odpadnę jako pierwszy, pozdrawiam.
Witam, jestem Azerus. Myślę, że e, wygram tą grę, bo jestem bardzo mądry i bardzo świetnie, świetny w takich grach.
Guten Morgen. Jestem Zuzia. Mam dwa jeden pięć lat. Czy przegram? Oczywiście.
Pierwsza runda polega na tym, że lecimy o, po kolei po pytaniach. Trzeba odpowiedzieć przynajmniej na jedno. Jeśli się nie odpowie na dwa, odpada się z programu. Dobra. <clears throat> No to w jakim języku mówi się w Brazylii?
Chyba po brazylijsku.
Chyba odpowiedź. Chwila. E. A, mamy przyciski. Kiedy wybuchła druga wojna światowa?
tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok.
Gratulacje. A, dobra. E, w jakim serialu występował Tomek Porębski?
W, czekaj, w rodzince kropka p l.
Nie, w szkole. Kto stworzył firmę Calvin Klein? Za długo.
Kurde.
Czy gra o nazwie Doors na Roblox powstała w dwa tysiące dwudziestym drugim?
Nie.
Zła odpowiedź, powstała. mister Beast ma dubbing w swoich filmach na język polski.
No tak, chyba. Ma w niektórych, bo
Gratulacje.
Ogólnie pierwszą rundę zaczęliśmy od nowa, ponieważ wszyscy nam powypadali, więc e, tą, tą drugą próbę pierwszej rundy macie wyciętą, więc teraz zapraszamy do drugiej rundy. Yy, I to ja odpadłem yy, w pierwszej rundzie, w drugiej próbie, ale zobaczycie, co się stanie potem.
Druga runda pole- nie dysz w ten mikrofon. Polega na tym, że osoba, która odpowie na pytanie, może wyznaczyć kolejną osobę i gramy tak, dopóki nie zostanie trzech graczy. Więc lecimy od początku. Nexus. Pytanie do ciebie. Czy gra Roblox ma więcej pozytywnych opinii niż złych?
Tak.
Poprawna odpowiedź. Wyznacz gracza.
Em, wybieram Shidoxa.
Okej, pytanie do Sidoxa. Jakie jest największe jezioro w Polsce? Podkreślam jezioro.
Ja pamiętam, że niedawno nad tym jeziorem byłem.
Y, jezioro Śniar... Aha.
Ale nie, jeszcze, jeszcze żyjesz.
Wigry chyba.
Śniardwy, dobrze, dobrze by powiedział. Dobra, wybierasz znowu.
A, mi się wydawało, że Wigry.
Znowu.
Nie wiem, to ostatnio na obozie w ostatnią sekundę mi się przypomniało.
Nexus, wybieraj znowu.
Um, no to... Mywgagatek.
Okej. <laughs> Okej. Jakie zwierzę wydala stolce o kształcie sześciana?
Co to jest za pytanie?
<laughs> To jest dobre pytanie.
Czemu ty go o gówno spytał? Czy kto wymyślił pytanie o gównie?
Pterodaktyl.
Nie, to jest to, jest to wumbat. Dobra, no...
Znowu mam wybierać?
No tak, no nikt nie umie odpowiedzieć na pytanie.
Dobra, no to pytanie do Suporego.
O nie, a mam odpowiedzi, to łatwo. Nie no, kogoś innego.
Um, to pytanie do Dakwawisa.
Okej. Eee, o, fajnie się wylosowało. Czy Yoshi ma kanał o nagrywaniu paradokumentów?
Tak, oczywiście.
Tak. Wybierasz.
Pani numer sześć.
Dobrze.
Okej.
E, wymień dwie strony do otwierania skrzynek w C S G O dwa.
Jezus Maria, ja nie gram w C S. Czekaj, bo ja kiedyś... Czekaj.
Jak można nie grać w C S a?
Cicho, cicho, cicho.
Czekaj. Ja, ja wiem, bo jakiś grała.
Za długo.
Kurwa. Kurde, przepraszam.
Wypikuję się, wypikuję się. E, dobra.
Dobrze.
Co tak agresywnie?
Dakławis. Dakławis wybierasz.
Bo ja się nie znam na grach, ja nie gram.
To chwila, to chwila. Pytanie to, to Kaboka muszę znaleźć.
O, dobrze.
Dobra, e, Dakławis, wybieraj.
Pan numer jeden.
E, Okej.
Znaczy, nie.
Kiedy, w którym roku oficjalnie wystartowała gra Roblox? I tam silnik, kto jak tak woli.
dwa tysiące szósty.
Dobra odpowiedź. Wybierasz.
Akurat o, duż- o starym Robloxie to ja dużo wiem.
Mega, ale... Dobra, nie, dobra, wybieraj.
Dobra, to wybieram... Mm, Mwgatek.
No czemu?
O, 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 chcę cię wykończyć, dobra.
Bo napisałeś, żeby dawać na mnie.
<laughs> Ale pytanie. W jakim państwie...
To był Shidox.
Chwila, czekaj. W jakim państwie znajdują się piramidy?
A.
Egipt.
No i to jest dobra odpowiedź.
Nie, no bo to jest na drukarkę.
Dobra, wybieraj.
Numer dwa.
Eee, dobra. Eee, chwila, to pytanie było. Tego nie usunąłem też. Eee, czy, mundia- czy, czy na mundialu w Katarze sędziami mogły być kobiety?
Czy, powtórz?
Czy na mundialu w Katarze sędziami mogły być kobiety?
O kurde. Jak oglądałem mecze mundialu, to widziałem, jak mężczyźni.
Dobra, szybko, ale szybko.
E, tak.
Dobra odpowiedź, wybierasz.
Pan numer cztery.
Dobra. Ile... O Boże, tu też jest o pobraniach, znowu będzie kłótnia. Ile pobrań ma aktualnie Minecraft? Można się pomylić o dwadzieścia milionów.
Yy, dwieście pięćdziesiąt milionów?
O Jezus Maria.
No, zabrakło ci parę milionów. Fla... Flecik?
Wait.
Nie, to niestety jest zła odpowiedź. O, nie ten przycisk.
Co?
Odpadasz.
E, tak.
E, ktoś ci ją wybierał?
E, numer dwa.
No to wybierasz cały czas.
Pan numer trzy.
Jaki jest najbardziej ulubiony brainrot na świecie?
Halo, co?
Jaki jest ulubiony brainrot na świecie?
Czekaj.
Ulubiony.
e,
No najbardziej ulubiony przez świat.
Czekaj, ale jaki brainrot?
No to...
No.
Czyli że?
Bleń.
Italian brainrot.
No. Mm.
Ja szczerze stawiam na tralala tralala.
Ja
Tung, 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 sahur.
Bombardiro Crocodilo.
No i Nexus odpowiedział dobrze.
Aha!
Odpadasz. I przechodzimy teraz do finału.
Przejdźmy teraz do finału, ale chciałem tylko powiedzieć, że niestety Zuza, która dostała się do finału, musiała niestety kończyć, więc ja zająłem jej miejsce i jej jeden punkt, bo tak, miała jeden punkt, mieliśmy tam małe komplikacje. E, Dakłowicz miał chyba pięć, e, a Nexus jeden lub zero, nie pamiętam, ale to zobaczycie zaraz.
I gdzie to mam? Jaka...
To
Jak nazywa się pierwsza gra na Roblox, która przekroczyła jeden miliard graczy?
No, to nie wiem.
O, słucham.
e, Adopt Me?
Było to Map City. Byłeś blisko.
Aha.
W tej kategorii.
No to było!
O, blisko.
Okej. O! e, okej. Ile obserwacji ma, mają bloksiarze na kanale y, na, na TikToku? Może się pomylić o pięć. Słucham?
osiemnaście.
Ile?
osiemnaście!
I to jest poprawna odpowiedź.
Zapisujesz tam?
Mhm.
Jaki jest ulubiony piłkarz Flesza?
No, a ja wiem.
To zgłoś się. No.
Wiktor Ibarbo.
Prawnie.
Kto by tego nie wiedział? Wiktor Ibarbo.
Mam, ja mam zapisane po prostu i barbo.
<laughs>
Okej. Czy ekipa rapy była kiedyś na kwadratowej?
E, no, ale no wiem, że a jak jedna osoba to to się też zalicza?
Co?
Zgłaszaj się, ryzykuj, nie wiem.
No to nie wiem. No bo wiem, że była taka jedna osoba z rapów na nowej.
Dobra, trzy sekundy, trzy sekundy. Zgłasza się ktoś, będzie ktoś to pytanie?
A to się liczy jako cała grupa, tylko jedna osoba może być.
Ekipa rapy, ra nie, jedna osoba to nie rap. Y.
No to nie, to nie wiem.
I odpowiedzią było tak. E, na sezonie Wysp była cała ekipa rapy w jednym momencie.
O. Ja widziałem, jak tylko Tobiasz tam grał.
Okej. Jaki jest najwy... A nie, to było. Jaki jest największy ocean na Ziemi?
Ocean
Słucham.
Y, spokojny.
E, I to jest dobra odpowiedź. Na czym polegają gry oraz mapy The Pillars? Albo po prostu Pillars. Słucham?
polega na strącaniu drugiego gracza.
No ale coś jeszcze, no bo spychać każdy może. Co trzeba o tym jeszcze powiedzieć?
No co, no na tym polega.
No dobra.
Spycha się drugich graczy z pilarów.
No powiedziałeś dobrze, no dobra. To jeszcze miałem dopisane oraz dostawanie itemów co parę sekund. No dobra. <clears throat> Od jakiego wieku w Polsce osoba jest uważana za seniora?
Yy.
sześćdziesiąt?
Słucham Azerusa?
sześćdziesiąt.
I to jest dobra odpowiedź. Mam napisane od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat.
Kurde!
Zależy jak to uważa.
Jakby ja odpowiedziałem przed nim, tylko zapomniałem.
Od sześćdziesięciu do ilu?
Od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu.
A, okej.
Okej, jaka gra pomogła wybić się na YouTubie Elevenowi? Słucham?
No.
To jest dobra odpowiedź.
Ja wiedziałem, tylko ciągle zapominam klikać tego.
Kto jest prezydentem U S A? E, e,
Eee, Dimax kliknął pierwszy.
wiem, wiem. E, Dokławicz, no.
Donald Trump.
Dobra odpowiedź, ale on farmi te punkty. Wymień, gdzie odbywały się wszystkie trzy części Doors. Słucham?
E, hotel, e, kopalnia i dwór, jakby, no, taki ogród.
No tak, tak, tak.
ogród.
Ja miałem dokładnie tak samo zapisane, jak powiedziałeś. Eee, kto powiedział te słowa? A można jak najbardziej. Jeszcze jak? Eee, Dokławis?
Papież Polak. Jan
Jan.
Karol Wojtyła.
Dobrze. W jakim kraju wybudowano pierwszą autostradę?
Pierwszą?
No, dałam się namyśleć.
Nie wiem.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Autostradę? Nie wiem.
Pytanie przepada.
Jaka była poprawna odpowiedź?
Eee, Włochy.
Aha, okej.
Jak miał na początku się nazywać Minecraft?
A, wiem! Ja to widziałem kiedyś z bety.
Ale że Nexus tego nie wiem, myślałem, że Nexus lubi takie, takie smaczki. Nikt nie wie, jak się na początku...
Ja chyba wiem, ale nie będę ryzykować.
Jak na początku miał się, jak na początku miał się nazywać Minecraft?
Ja nie będę ryzykować.
Był to Cave Game.
A, no to dobrze, że się nie zgłosiłem.
A co, a co myślałeś?
E, tego. E, craft coś tam.
A. Czy Kacpir nagrał więcej niż trzy części jeden z dziesięciu? Słucham?
Tak.
To jest dobra odpowiedź. Ile Ronaldo strzelił goli? Można się pomylić o dziesięć. E, słucham?
E, dziewięć dwa sześć.
<gasps> Zabrakło ci jednego gola, żeby się zmieścić w zakresie. To jest dziewięć trzy siedem.
Serio?
Jednego gola ci zabrakło.
Ja pierdzielę.
Okej. Mm, chwila, e, gdzie jest pytanie? Okej. Dokończ tekst. Ręka jak mm, trzeba karpia ogłuszyć. Co to jest w pustym miejscu? A, no.
Ręka jak młotek, trzeba karpia ogłuszyć.
Dobrze. <clears throat> Czy firma Kinder wypuściła lody o smaku Kinder Bueno? Słucham, Azerus?
Gdy mi się nie klikło.
Oczywiście nawet dwa smaki.
To jest dobra odpowiedź. E, a to jest Ronaldo? Dobra, bo my wiem wszystkie pytania z dziewięćdziesiąt. Ile mister Beast ma subów? Można się pomylić o trzydzieści milionów.
Łocie.
Tam?
Dziękuję. E, czterysta sześćdziesiąt milionów.
Ja?
Zmieść...
On ma czterysta dwadzieścia jeden milionów.
Zmieść... czterysta... No, zmieściłeś się w zakresie.
Dobra.
Gratulacje.
Już odklikuję.
Okej. Okay. To to są to pytania. Z iloma gra... I... <clears throat> iloma krajami graniczy Polska? Damex?
Siedem.
To jest poprawna odpowiedź. A to znowu lecimy po polsku. W jakim roku Polska wstąpiła do Unii Europejskiej?
Polsku. Yy, dobra, ryzyk.
No.
tysiąc siedemset dwudziesty pierwszy.
To jest...
A nie, do, a, bo to była konstytucja, a ty się pytasz o Unię. Yy,
No nie, no, odpowiedziałeś na twoje pytanie, ale masz, masz dużo
Odpada.
dobra.
punktów, może tego nie nadrobią.
Ja myślałem, że to chodziło o konstytucję, ja za szybko się zgłosiłem.
A zaraz ile, da, ile Damex miał pytań? Yy, punktów?
Y, dwanaście.
No to może tego nie nadgonią.
Ja mam, ja mam siedem, a Nexus ma jeden.
No Nexus się rozpędza. Kto był prezydentem przed...
No bo...
No, no, no. No i nawet nie zdążyłem
Ja ciągle
Co?
zadać pytania.
kliknąć nie mogę.
<clears throat> Kto był prezydentem przed Andrzejem Dudą?
No to wiem, łatwe.
Ja, ja aż tak to nie wiem.
Dobra, to damy odpowiedzieć Damianowi.
Łatwe. Co?
No to możesz ty im powiedzieć dobrą odpowiedź.
A, ten, Kaczyński.
Eee, Stanisław Komorowski.
Tak, Komorowski.
Kaczyński, Kaczyński.
A, dobra, no. To był przed jeszcze bardziej chyba.
No.
O! Jakiej litery nie umie wymówić Antony Goat?
No.
Słucham?
Y.
Co?
R.
Tak. To jest dobra odpowiedź. Kiedy YouTube dodał opcję subskry- subskrybowania kanału?
A, a można się o coś pomylić?
Nie. Trzeba dać dokładny rok.
To nie, to nie, nie odpowiem.
Okej.
W ym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
A co ty się, co ty się Nexus w ogóle nie zgłaszasz?
Co mówisz?
Nie wiem. No bo, no bo ciągle, jak już znam na coś odpowiedź, to ktoś się klika przede mną.
To zgłoś się, ale tak nie znasz pytania, może, może będziesz wiedział. E, dobra. <clears throat> Czy w Afryce występują naturalnie kaktusy? Znaczy, o, pierwszy był Nexus.
Ja kliknąłem pierwszy.
Nexus.
Dobra.
Yy, nie.
No i to jest zła odpowiedź. W Afryce są naturalnie kaktusy.
No, są.
Serio?
O, tak ci zrobię. Nie, tak nie.
A no tak, bo tam są pustynie.
Dobra. <clears throat> E, jak nazywała się osoba, która powiedziała te słowa? Ała, jak mnie to wszystko boli. No nie trzeba dać jego imię, tylko ksywka wystarczy.
Nie, nie odpowiem.
No serio nikt nie zna pana Pawła? No nie. Czy powstanie film F N A F dwa? Słucham odpowiedzi Azerus.
Kurde.
E, tak, powstanie jest już trailer.
Dobra odpowiedź. Kto zaatakował Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym?
Ja... No...
Mogę ja?
Eee, poczekaj, no.
Daję ci szansę, Nexus. Dawaj.
Nexus.
Niemcy?
Mogę ja?
No, a, a dokładnie?
N- Wiesz, Niemcy, tylko że ci ze swastyką, nie pamiętam, jak oni się nazywali.
No i przegrał.
No, no, to nie, nie miały dokładnie nazwy Niemcy, więc odpadasz.
Bara.
Jest trzecia...
Dobra, ja jeszcze mogę... Ja jeszcze...
No i to teraz jak sama zero został.
Prusy.
Jeszcze mogę nadgonić y, tego.
D- dawaj.
Dakwawisa.
No.
A ile ty masz?
Osiem chyba, albo dziewięć.
No ja... Y, mam dziewięć, a Dakwawis dwanaście.
No to cztery pytania i masz dwa życia. Ty, ale może wyjdzie z kadru? Dziękuję. No, no. Okej. No, co wy tutaj robicie? Dziękuję. E, to już...
To co, mam się, mam się zgłaszać jak znam, czy co?
No.
Okej.
E, za ile złotych musiał przeżyć youtuber on... YouTuber, nie, chwila, przepraszam jeszcze raz. Za ile złotych musiał przeżyć youtuber o nazwie Rudy?
O, wiem.
Rudy so...
Już wiem to.
Ile?
pięć, pięć złotych.
Dobrze, dobra odpowiedź. W jakim języku mówi się w Austrii? Tam?
Yy, w, po wiedeńsku?
Austria.
Eee, po niemiecku.
Po angielsku. O, to nie widziałem nawet.
Aha. Okej.
Eee, chwila, e, gdzie są? Dobra. Ja się zwiesiłem, a tutaj to jest. O! To miał być killer na rundzie wstępnej, ale zgubiłem to pytanie. Kto wygrał Mistrzostwa Świata w hokeju w dwa tysiące dwudziestym czwartym?
Nie muszę zgłaszać.
<laughs> Jak to nie wiesz, kto wygrał w hokeju Mistrzostwa Świata? Nie no, takiej wiedzy nie znać.
Ja wiem.
No, dawaj.
E, tego. Hockey Bulls.
Ale reprezentacji Mistrzostwa Świata.
A, Finlandia.
Czechy.
O kurde.
Ty się Jestem hardcorem. Te słowa padły po zrobieniu czynu przez właśnie tego pana. Co zrobił? Słucham?
Yy, no, wspinał się na blok.
To jest dobra odpowiedź.
Gnoju jeden ty! Jestem hardcorem.
Okej. <clears throat> Wie... Jak nazywa się stolica Włoch? Serio, serio, mam takie
O, łatwe.
Rzym.
pytanie. Wow. I serio, mam takie pytanie i nie dałem je specjalnie, żeby nadrobił punktów. To było... Jak nazywa...
Dobra, mamy, mamy, dwana, mamy dwanaście dwanaście.
Jak...
Jak teraz odpowiem dobrze, wygrywam. Jestem mistrzem. W sensie wygrywa...
Jak nazywa się oficjalne konto twórców Robloxa w grze?
Y, oficjalne konto twórców Robloxa. No to się nie muszę zgła- nie zgłaszam się.
Jak się... Jak... Okej.
Roblox.
Jak nazy... No Roblox, dokładnie. Jak nazywa się event w Roblox, w którym gracze szukają wirtualnych jajek na różnych mapach? Tam?
Egg Hunt.
Poprawna odpowiedź. Ile teraz masz punktów?
No i takim oto potężnym sposobem wygrałem. Dzięki.